Oddech. Moje ciało oddycha, jak zwierzę na polu ogrzewając ziemię. Moje ciało oddycha dla mnie. Równo jak poruszająca się góra, mocno jak rzeka. Spoczywam na tym rytmie, jadąc na wznoszeniu i opadaniu jak ptak. Moja pustka wciąga pełnię, a pełnia znów opada w pustkę. W ciszy między życiem i śmiercią, nadzieją i rozpaczą. Jestem wolny. Gdy chęci budzą się we mnie i wdycham i wydycham życie. Poprzez płuca węża i mrówki i słonia, poprzez zwierzę i ptaka, spotykamy wszystkie żywe istoty w powietrzu, którym się dzielimy. Powietrze powstaje dzięki oddechowi. Ten cienki plet oddechu nad wszystkimi oddychającymi istotami, które reperują drzewa.